Siemano widzowie, witajcie w nowym odcinku na tym kanale. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i y, dzwoneczek pod tym filmem. Zostawcie komentarz i dzisiaj sobie zagramy z normalnym, a my y, dzisiaj sobie teraz zagramy w jakiś pies. Cześć!
Cześć!
Hello.
Cześć.
Hej!
Hello!
Hi. Hi, hello.
Hello! <laughs> Dobra, kto jest psem?
Ty.
Dobra. A, no rzeczywiście.
<laughs>
Da.
Nie, nie, nie rób tak, błagam.
Ciach, ciach. A co to robiło? A.
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Przytul dobrego chłopca. Nie.
No! Przyciągaj mnie!
No co? Aha.
A nie, ciągnie.
Chodź.
A muszę spać. A ty mnie ciągniesz. Siema! Dobra. Nie! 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 No, no.
Ale bądź.
Waf, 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 waf.
Dawaj.
Where the hell go? I co ja robię? Dobra. Nie!
To jest.
Nie!
Uderzyli mnie!
Ej, jak?
Uderzyli mnie!
A, pociągnij. Na, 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 na.
Uderzyli mnie.
To jest dziwne. Pupili, e, ten, ciągnie właściciela. Ta.
Cichaj tam. Nie.
Na, na, na. Ho. Zmień rolę!
Nie. Nie.
Lecę samemu.
Ej! A, zginąłem.
A.
I'm gonna die.
No, ale mamy i tak tutaj respawn. Dawaj!
Ty, no, spadłem.
Pociągnij!
Cześć.
Cześć!
Coś ty zrobił!
Co ja? Eh, teda.
No ty.
Ja?
Przeskoczy... Przeskoczyłeś... No tak, przeskoczyłeś to i ja nie mogłem przejść. No co? Coś ty robisz?
Nie chce mi się.
E. Ne.
Na. Na, na.
Hał, hał, hał. Dawaj. Dawaj, no zgin!
Ja. Dobra.
Weź, bo wiercę się jak... Jakbym miał padaczki dostać. A może dostałem?
Dawaj. A. Dobra.
Dawaj szybko.
Tak.
Poczekaj! Poczekaj, bo znowu spadnę i padaczki dostanę.
Dobra. Sk-
To, to.
O! Jesteśmy tu! O, już...
No wow!
Już dwa...
Checkpoint był.
Ty, trzydzieści procent mamy. A to dużo. Nie.
Fajnie.
Nie! Ciągnij!
No tak!
Ciągnij! <laughs> Ciągnij!
<laughs>
Nie mogę wejść!
Jak ja mam niby ciągnąć? Ciągnie to! A wiesz, że tu mogę być gęsią też? Ja mogę tutaj być z kolegą gęsią.
A. O! Zmienię rolę!
Jak chcesz. Ja wiem.
<laughs> Będziesz psem.
<laughs> Pies z nożem.
<laughs> Jak to możliwe? Ale masz łatwiej.
Mam nóż. Mam nóż.
Jak jesteś...
<laughs>
Jak jesteś psem, masz łatwiej.
Mam nóż, nie za... Nie zawaham, nie zawaham się go użyć.
Co to, Teddy Puzzle?
O! To, to jest... Nie! To jest mój kolega! Zostaw go! Bo ci pogryzę.
Czy to Freddy Fa... Ta!
To jest mój kolega. Zostaw go, bo ci pogryzę.
Anen. A czemu ty twerkujesz?
Ho, ho. <laughs>
I ty masz ogon! Ja nie miałem ogona. Czy miałem? A co tu znika? A. Nie.
No.
Dobrze wiedzieć.
E.
No czekam, aż zniknie.
Ciodu. Połon.
Eee! Ciągnij! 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 Nie, nie. Ale nie! E, wejdź na ten! Nie! Musisz wejść na ten, na tą e, szarą płytkę.
No wiem! To nie jest szary. Daltonisto.
A, ale nie, mi chodziło o tą szarą tutaj. Tutaj szar... Ciągnij! No.
Ciągnę.
Czekaj. A nie. Nie! <laughs>
Piękne. O. No nie. Znowu. Czekaj. To tu.
Dobrze. Dobrze. Ja by...
Cichaj tam, ja to wszystko sam zrobię. Ale się przytulam do ściany.
Wow! Zdolny ps jest. Zdolny. Bardzo.
Mam nożyk!
A co to jest?
To jesteś ty przerobiony na mielone.
He?
Uderzyli mnie.
E, nie! Mnie też!
<laughs>
A mnie aż tak, że spadłem. Ej. Ej, spadłem w otchłań.
Ej, ja liny nie ma.
O!
O!
Nie, nie.
Ej, liny nie ma. Liny nie widać.
Ja. Co tu się dzieje?
Jana.
Dobra, widać.
O jest! A je, jednak nie.
Jest! Ja widzę. Ja mam linę.
Aha, ja nie widzę.
A, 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 a.
Ale dupa.
Jesteś?
Szybciej, bo cię na mielone przerobię.
Fa. Ja czerwonego nie lubię. To zdecydowanie.
To polubisz.
Nie.
Ja wolę niebieski.
Niebieskie. Jesteś tam?
Znaczy nie, no.
Ja pier...
Ogólnie wolę czerwony.
Dobra, jeszcze raz. Juhu! A!
No to... <laughs> No i jak to grać?
Dobra, skupienie sto procent.
Chłopie, my... Kiedy nie możemy przejść, a to jest bardzo łatwe.
Fa!
Co ty byś beze mnie zrobił?
Ja jednak chcę być... Ja by chciałem być psem jednak.
<laughs>
Ale nadal sto procent skupienia.
Będziesz później. Patera. Po jaki poje jumper. O.
Fa.
Hop. <laughs> Nie! Szybko! Checkpoint!
<laughs>
No nie! Tam checkpoint był!
Ja nie... Ba! Ba! Ba!
No coś ty zrobił.
Nie! A, by wleciałem na twój. Na twój kawałek. I kawałek. Dobra. pięćdziesiąt procent skupienia teraz.
sto procent!
pięćdziesiąt, bo mi nie wyjdzie.
A! Dobra.
Lecisz! No już, gówno.
No i psie! Dobra, jest, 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 checkpoint! A!
<laughs> Nie ma tak, niestety.
A! A! A!
Czy ty spadłeś?
Nie, prawie.
Jest.
A! Teraz tak.
Nie stra... Ej, ja cię wziąć nie mogę. <laughs> Nie, ja cię wziąć nie mogę.
Pod E!
Mi się lina zbugowała. Ale mi się lina zbugowała. Ja ciebie wziąć nie mogę. <laughs> Co powiesisz?
No podnoś mnie!
<laughs> Ale nie mogę przecież ciebie.
Leć jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej leć. Przecież tak... Ja walę.
No mówię ci, że podnieść nie mogę. Ej, ty na serio, bo ja po...
Ja już chcę być psem.
O.
Ja... No i beze mnie.
A ty spadłeś. A nie, ja spadłem.
Ej, ja też nie mogę podnieść.
No widzisz?
No i odłącz.
Tak. Musimy od nowa.
Nie! To ja będę psem.
Ty lubisz być psem.
Ja nie lubię być psem. Ale pies wyżej jest...
Lubisz być. <laughs> Lubisz być. <laughs>
Ej, my nie mieliśmy podróż?
Chodź, piesek. Co? No idź.
Pod...
Idź.
O.
Idź.
O.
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 Co ty robiłeś? Czemu na zero dałeś?
O. <laughs> Nie wiem. Dobra, chodź.
Na, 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 marata. Teraz to już nigdy nie spadnę.
Ej. Help me.
Na, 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 na.
<laughs>
Pajaki.
Ej, ej, co jest?
Dawaj, bo ja jestem na meeting team. A!
Nie, nigdy nie spadnę. Nie, ja nigdy nie spadnę.
No, teraz na pewno. Bo ty nie ruszałeś się.
Ruszałem, poszłem. Każdy to widział. Nie okłamiesz, przeznaczę.
No, ale miałeś... <laughs> Teraz? <laughs> Teraz to co?
Czekaj tam.
<laughs>
Ej, stój. Nie tak szybko.
Miałam wstać.
Pies, waruj. Waruj.
Na, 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 na. A nie wciągnę.
Ej.
<laughs> Nie no.
To przerobię ciebie na kiełbę.
Nie! Rzucono mną! Rzucono! Ej, gdzie ty? Co jest? Ej, ty nadal tam jesteś?
Nie.
Ja. Ej. Psem już nie zginę.
Continuation.
Kontynuacja.
Continuation. Były problemy techniczne.
Czekaj, bo ja nie mogę... Ty mi nie ciągnij.
<laughs>
A! Dobra.
Jest! Checkpoint! W końcu!
Bup!
Let's go.
Bli, bli, blu. Bla. Du.
Baby.
Nie! Jak to trudne jest.
Coś ty zrobił?
No to trudne. Ej, ja, ja nie mam, ja mam skrócone niż ty. Co jest? Zbugwali mnie. No i mnie wciągaj.
Nie.
Wciągaj mnie!
Ciągnę cię na tej pla- Ciągnę cię na tej platformie!
Platform!
Ciągu jeden.
Dobra. Jezu. Dawaj. Eh. Czekaj! Stój! Dawaj.
No.
Dobra. Lecimy.
Go, go, let's go.
Lec! Dobra.
Iś, iś.
Co ty robiłeś? A, ty przeszłeś. Motor. Ciągnij! Na, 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 na.
Ale jak ty się masz dostać wtedy?
A, no to jednak.
Już będziesz u mnie. A no to muszę tutaj, tak?
To teraz ciągnij.
I...
A, nie dam rady. Aj! No to musisz przeskoczyć. Aj, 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 aj. Dobra.
No nie przeszko-, nie przes-, nie przeskoczyłbym tego.
No to prawda.
<laughs>
To jest prawda.
That's true. Fuck.
A. Też by nie skoczyłem.
Pieseł, pie...
Nie mogłem skoczyć. A mogłem na środek pójść i wtedy cię wciągnąć.
Di do, di do, di do, di di do, di do, di do.
Na, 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 na. Na, na, na. Na, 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 na.
To się nakręcił.
Na, na, na. Na, na.
Wybiła dwunasta godzina, nie nasze oczy wszystko.
Ej, ej, czekaj. Ej, a ogarnij ich tam.
Ale teraz ze mną. A nie, bo ja zrobiłem jeden przysiad.
Jak?
Nie wiem.
Ja zrobiłem jeden przysiad.
Chłopaki, cicho!
Dobra, git. Ciągnij mnie! A! Dobra.
<laughs>
Git.
Łatwo z tobą. Ale patrz, ty też, ty też twerkujesz.
Nie cio...
Stój, stój.
A.
No.
Co to było?
Mordeczka twerk.
<laughs> Ja chyba...
Jaki helikopter. Au. Ej. Ej. Ej, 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 ej.
Hej! Na, na, na. Na środek bardziej stań. O, idealnie.
Aż spokojnie.
Na spokojnie. Pyp.
Spokojnie.
Spokojnie. Czekaj. Gdzie teraz?
Blat. Whip. Wciągnij.
A, czyli ja cię... No idź. A nie. A.
Chodź.
A ja nie.
Przecież pies jest szybszy.
No chłopaki, ciszej! Jezu, co ty robisz?
Ej, to tu?
To tu.
Na, na, na. Co jest? Rzucono mną. Ta. Pa. Nie! Dobra, ciągnij. Nie, nie ciągnij mnie chyba. Nie, musisz. Dobra! Checkpoint. Checkpoint. Nope.
No i powiedz
Nope! No! Jeden. Dobra. Teraz full skupienie.
Checkpoint.
Poczekaj, bo widzę jakiś snylek. Dobra.
Nie, nie.
A! Woohoo! Jak ty to zrobiłeś? A. A nie, to Radiant Blue. Yeah.
Organizujemy.
Dawaj, dawaj!
Jak lata! Jak lata!
Nie, co ty zrobiłeś?
Ej!
Co to jest? Co tu się dzieje? Co to jest z tym sznurkiem nie tak?
Ten sznurek jakiś z tego.
Dobra, checkpoint.
Dajesz pies.
Daję. Ja jestem... A! Poczekaj, ciągnij mnie. Ciągnij mnie. A. A, ciągnij mnie! Wiem, wiem jak to robić, ale nie wiedziałem. Dobra. Nie ciągnij mnie. Nie ciągnij mnie.
Ciągnij.
A. Co ty robisz?
Co ty robisz? No ty byś nie wyskoczył! No tyle kratek!
A, nie tu!
Ja.
Jeszcze raz! Dobra, dobra, proste. Pyk, pyk, cyk, cyk, pyk, pyk, cyk, cyk. Mhm, mhm, mhm. Speedrun. Fat! Nie wiedziałem!
Ale speedrun!
Ale speedrun. Gdzie ja jestem? Na, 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 na. A! Od nowa!
Osiem, cztery, pięć.
Idealnie zrobię.
Zobaczymy. I... No.
Ale chodź normalnie jak ja.
Jak to będzie.
Pyk, w prawo.
No nie, bo ja tak nie mogę!
Jak nie możesz?
No chociaż... Czekaj.
Ale co tu trzeba?
Go, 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 go.
Ale co? Ty nie...
Yes! Dobra, let's go.
Ty.
Udało się. Chodź.
Poczekaj. A, dobra. Jest git.
Chodź. Jest.
Ja nie jestem psem!
<laughs> O takim.
Człowiekiem!
Ja, what's your name? What's your name?
Chmura!
Pa, pa.
Dobra, chmura.
Para, pa, pa. Aj, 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 aj! Dawaj. Ciągnij, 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 ciągnij. Ciągnij. Eee. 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 Co tu się dzieje? A!
Nie! No coś ty zrobił!
Dobra, nie, widzimy się w tym momencie, gdzie zginęliśmy. A już jesteśmy. Dobra, skak. Eh. Dajesz.
Dobra, nieskończona, nieskończona.
Eh. Dobrze, dobrze. A! No ty grasz na telefonie.
Mhm.
O kur... To powodzenia.
Chłopie, ja gram teraz ciągle na telefonie. Gram w Murdera na telefonie. Gram w Lumber Tycoon na telefonie. Ja wszystko gram na telefonie teraz. Musiał, jakbym miał Xboxa, to bym zagrał na Xboxie. Bo jestem ciekawy, jakby było w Lumber Tycoon na Xboxie. Pewnie by było łatwiej.
Myślisz? sto milion! Nie chcę tego przechodzić jeszcze raz, nie? Poczekaj. Dobra. O kurwa.
Damy radę.
Dobra? Dobra? A ty nie... Ej, ej, a ty nie możesz... Dobra? Jest git. Jest git.
Tutaj jest kwadrat.
O ja!
Ile można?
Ile w to można?
Diabeł stworzył tą grę.
Nie! Najgorsze!
Szatan!
Tak! A, to... A. Ja do tej gry nie zbliżam się od najstęp... Na, na, przez miesiąc się nie zbliżam.
Na tę grę!
Nie wiem.
Co jest?
Was chyba dupa boli.
Co jest? <laughs> A bo ja... Czekaj. Co jest? A bo to... A bo to popy...
Czekaj, czekaj. Nie, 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 nie.
Ale to popycha! To popycha! O kur...
A dobra.
Gdzie my, gdzie my mamy linę?
Nie ma. Nie, no ja widzę linę.
Ja mam... Ja nie mam liny. Więc ja, ja nie mam odczucia.
A tam zaraz będzie koniec. Tam,
Czy będę... Będę da...
tam, tam, tam zaraz będzie, tam zaraz będzie koniec.
To zaraz jest koniec.
Do wariat, do wariatkowa normalnie wyślą mnie zaraz.
No, mnie też. To, co ja robiłem! A, to ty musisz. To ty musisz.
Eee,
A widzisz. Ha, współpraca do końca. A nie. Ja niebieski, ty czerwony. Dobra.
jest.
Ej, nie. To jest...
Dobra, tutaj jak zginiemy, to już light.
To już git, to już git. Ale tam to był rage świata. Ej, co teraz robi?
Co to jest?
To nas popycha chyba.
Będziemy musieli tego unikać.
A, ale ja nie mogę.
Dawaj.
Nie, bo mnie wypuśnięto. Mnie popchnę. No dobra, może tak. Ty tego unikaj. Ja tu będę wisiał. Dawaj.
Gościu chciał mnie uderzyć, ale... Gościu chciał mnie uderzyć, ale je, je, jakby gra nie pozwoliła.
Dobra. Dawaj. A, dobra.
Poczekaj, bo ja muszę tutaj ten, ten... Tu, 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 tam.
Ja nie widzę liny i mnie tak laguje.
Znowu na odwrót.
Dobra. Ale, ale jest, jest lepiej.
Dobra, dobra. <clears throat> Jeszcze jak będziemy mieć.
Ostatnie dwa, dwa, ostatnie dwa poziomy. Tak. Już mogę skakać do tego, do stu procent. Dobra.
Dawaj, dawaj.
Pyk, pyk. Mogę już skakać sto dwa. Tylko teraz...
Nie.
Dobra. Możemy poczekać. Ja mogę już iść. Dobra. Czekamy. Idziemy. Jest! Dawaj! Jest! Wkrótce. Dobra. Czyli nie będzie part dwa. I my teraz się... E, e, ko, ty, my teraz kończymy, więc pa pa!
Jest.
Pa pa! A, a.
Goodbye.
Goodbye! Pa pa!